Trivita. Centrum Nowoczesnej Rehabilitacji i Opieki. w w w kropka trivita kropka p l. Z miłości do życia.
Niczym w amerykańskim filmie. Takie sceny mieli okazję oglądać mieszkańcy Poręby koło Zawiercia, gdzie odbyło się szkolenie wysokościowe z wykorzystaniem śmigłowca Black Hawk.
Adrenalina jest oczywiście, aczkolwiek po paru latach pracy y, bardziej kierujemy się, y, nie słyszę, y, bardziej kierujemy się y, pamięcią mięśniową i wykonujemy ćwiczenia, które mamy już y, opanowane, niż y, myślimy o zagrożeniu.
W ćwiczeniach uczestniczyli funkcjonariusze samodzielnych pododdziałów kontrterrorystycznych z Katowic, Kielc, Lublina, Łodzi, Opola, Poznania i Rzeszowa, a także operatorzy jednostek wojskowych AGAT i J W K. Ćwiczenia skupiały się na takich elementach jak desant i ewakuacja zespołów bojowych oraz współpracy instruktorów pokładowych z pilotami śmigłowca. Wewnątrz budynku funkcjonariusze ćwiczyli elementy taktyki i szturmu oraz szlifowali wyszkolenie strzeleckie.
Nie często, ale kilkanaście razy były użyte śmigłowce do transportu zespołów bojowych w rejon działań realizacyjnych, bo całe szczęście działań kontrterrorystycznych w naszym kraju jeszcze nie było i oby nigdy nie nastąpiły.
Ćwiczenia odbywały się w opuszczonym budynku, który został udostępniony specjalnie na potrzeby szkolenia.
Budynek w Porębie jest o tyle specyficzny i ciekawy pod kątem lokalizacji, ponieważ stwarza możliwości ćwiczenia ciekawszych scenariuszy niż w obiektach ościennych. No i jako gmina jesteśmy otwarci na współpracę ze wszelkimi organizacjami, których jakby, od których zależy bezpieczeństwo naszych mieszkańców.
Ćwiczenia trwały ponad godzinę i robiły wrażenie. Takich umiejętności nie powstydziłby się nawet brytyjski agent zero zero siedem.